Okej, witam serdecznie na naszym cotygodniowym podsumowaniu progresu, na naszym cotygodniowym wywiadzie z naszymi podopiecznymi z programu budowy sylwetki Hollywood. Przeprowadzamy te wywiady właśnie po to, żeby pokazać, jak to wszystko wygląda od środka, czyli nie tylko same zdjęcia, wywiady, ale również po prostu pozadawać takie normalne pytania, poznać klasyczną historię i rzeczywiście udowodnić, że te osoby ze zdjęć rzeczywiście istnieją i również mają życie, mają problemy, nie mają wszystkiego ułożonego pod tacę, tylko rzeczywiście gdzieś tam mają pracę zawodową, obowiązki domowe i celem właśnie tych wywiadów jest to, żeby właśnie przedstawić tę historię i zainspirować inne kobiety właśnie do zmiany. Więc dzisiaj mam zaszczyt gościć właśnie Ewelinę. Ewelina, która jest z nami 11 miesięcy w programie budowy sylwetki Hollywood. Ewelino, na samym początku jakbyś mogła powiedzieć kilka zdań o sobie, skąd jesteś, gdzie mieszkasz, czym się zajmujesz?
Jestem z województwa świętokrzyskiego, dokładnie 12 km mieszkam od Kielc na wsi. Jestem grafikiem komputerowym, więc praca siedząca. Mam 45 lat skończone, no i tyle.
Super. Jakbyś mogła opowiedzieć właśnie historię o sobie, właśnie dlaczego postanowiłaś dołączyć do programu Hollywood, czyli właśnie z jakimi problemami borykałaś się przed dołączeniem, co było twoim takim głównym celem do osiągnięcia?
No, głównym celem to było poprawa kondycji, bo zawsze mój mąż narzekał, że na wyprawach rowerowych zamiast jechać, to ja prowadzę rower. No i to właśnie było głównym powodem. No i poza tym chciałam trochę zrzucić z kilogramów. No niestety dopadło mnie 40+, więc pomału, pomału łatwo było przybrać, gorzej było zrzucić. No i poza tym właśnie dwie kontuzje, złamana noga, kontuzja barku, no to spowodowało, że zaczęłam czegoś dla siebie szukać.
Mhm, rozumiem, rozumiem. Czy próbowałaś wcześniej z jakichś metod, czy na przykład, nie wiem, zapisywałaś się na siłownię albo testowałaś jakieś inne programy, jakieś diety?
Diety to stosowałam, tak, byłam na diecie dąbrowskiej, próbowałam trochę właśnie więcej soków, mniej jedzenia, czyli taka dieta stricte mało kaloryczna. Na siłownię nie chodziłam, bo jakoś tak nie po drodze mi było do siłowni, ale miałam hantelki w domu i coś tam próbowałam ćwiczyć razem z youtuberkami, no ale no niestety nie było takich efektów, jak są teraz.
Mhm. Czyli ile czasu to trwało, jak tak samodzielnie próbowałaś właśnie wszystko wprowadzać?
No, prawie 5 lat, bo to było od chwili, kiedy właśnie nogę złamałam, więc po tym czasie zaczęła się rehabilitacja nogi, no i coś tam próbowałam poprawić swojej sylwetce, swojej kondycji, no ale nie udawało się.
Mhm, rozumiem, czyli 5 lat samodzielnie to jest dość dużo czasu. I co tak wpłynęło właśnie na ciebie, że jednak postanowiłaś, okej, kończę testowanie to samodzielne, zaufam właśnie komuś w procesie metamorfozy. Co cię skłoniło do tego, co cię zmotywowało, co cię przekonało?
No tak naprawdę to całkiem przypadkiem trafiłam na Ciebie na Facebooku. Właśnie widziałam metamorfozy innych dziewczyn. Mówię, dobra, spróbuję. I tak naprawdę zobaczyłam film, chwilę się zastanowiłam, mówię, dobra, wysyłam ankietę, zobaczymy, co będzie. No i bach, jestem. <laughs>
Jakie było twoje takie największe zaskoczenie, prawda? No bo to była na pewno zmiana, prawda? 5 lat samodzielnie sobie działasz, a tu nagle, wiesz, trener, a tu nagle, wiesz, dieta, a tu nagle ktoś dzwoni, a tu nagle coś się dzieje. Co było twoim takim zaskoczeniem w pierwszym miesiącu, w pierwszych 2 tygodniach?
No ja Ci powiem, że 2 tygodnie to już była duża różnica. Ja muszę 1,5 kilometra dojść do przystanku, gdzie, jeszcze mam troszeczkę pod górkę, gdzie to dojść do przystanku i czekanie na koleżankę, zanim ona przyjedzie samochodem, to musiałam chwilę odsapnąć. A po 2 tygodniach to ja czułam, że dosłownie mogę wbiec te 1,5 kilometra i siadam do samochodu i mówię, nie mam zadyszki żadnej. Więc naprawdę po 2 tygodniach spora różnica była już i w kondycji, no i też w samopoczuciu, bo tak lekko się czułam.
A kolejne 3 miesiące, prawda? Bo pierwsze 2 tygodnie kondycja, prawda, samopoczucie, a przez kolejne tygodnie do 3 miesięcy. Pamiętasz może, jakie największe zmiany zachodziły?
No to przede wszystkim zrzucanie z wagi. Chociaż tak jak właśnie opowiadam koleżankom, to one wszystkie były zdziwione, że tak ładnie to mi schodziło, bo to nie było tak radykalne 5 kilo, ale ja dosłownie co miesiąc po 2 kilogramy tylko gubiłam, więc nawet dziewczyny mówią, takie zdrowe było to odchudzanie. No oprócz tym właśnie, oprócz wagi, no to też widziałam i poprawę i w skórze, i ciało się takie fajne robiło, jędrne, więc to naprawdę efekty były ogromne.
Tak jest, tak jest. 2 kilogramy to tak książkowo bym powiedział, prawda? Więc rzeczywiście to nie jest tak, że najpierw, wiesz, jest 5 kilogramów, a później pół roku nic, tylko to jest rzeczywiście, że gdzieś tam stopniowo leci, więc właśnie bardzo fajnie. I tutaj te zdjęcia, które masz porównawcze, są naprawdę bardzo fajne, bo tutaj mówimy, to mamy okres właśnie ten 5-letni, czyli to, co wspomniałaś, że zaczęłaś właśnie dbać o swoją sylwetkę. I choć tutaj właśnie po lewym właśnie masz koszulkę na sobie i nie do końca widać właśnie czy to brzucha, czy to wszystkiego, natomiast no widać po prawej stronie, że jest naprawdę zupełnie inna sylwetka, ale też to samo miejsce, więc rozumiem, że gdzieś tam lubisz wracać, lubicie wracać, tak, do tych samych miejsc.
Tak. No, tak, to jest Tossa de Mar, Hiszpania.
Gdzie to jest, jeżeli można spytać?
Costa Brava i postanowiliśmy wrócić do tego miejsca z mężem, bo akurat wtedy to ja pojechałam tam do tego miasta akurat sama, bo mój mąż był z inną ekipą i ja sobie tak się sama wybrałam. I on jak zobaczył zdjęcia, mówi, nie, musimy tam pojechać. Mówię, dobra, pojedziemy. No i właśnie pojechaliśmy i mówię, ale musisz mi za to zrobić zdjęcie do porównania. <laughs> Więc to zdjęcie są mojego męża, to z tego roku.
Super. Aha. Jaka tutaj dzieli, w razie czego, jeżeli nie pamiętasz, to ja mam tutaj zapisane, ale czy pamiętasz plus minus ile kilogramów zgubiłaś właśnie od rozpoczęcia swojej metamorfozy do teraz, czy potrzebujesz tutaj przypomnienia, tak?
Tak, tak. Nie, pamiętam, bo to zapisując się do programu, dokładnie 16 października to było, ważyłam 65 kilo, a dzisiaj ważę 54.
Śmiało. Super, to jest 65 i 54, tak?
Tak, 11.
Czyli 11 kilogramów wagi. Tak jest.
Mhm.
Tutaj widać właśnie bardziej szczegółową zmianę, prawda? Na zdjęciu porównawczym widać, że tutaj ten sześciopak pięknie wychodzi, że tutaj nogi się wysmukliły, że tutaj rzeczywiście ramiona też ci się podniosły i również też generalnie sylwetkę.
Mhm. Tak.
Sylwetka również się zmienia, jeżeli chodzi o postawę, bo te mięśnie jednak pleców zaczynają ciągnąć do tyłu, czyli nie idziemy tendencyjnie do przodu, tylko zaczynamy odginać się do tyłu i to jest właśnie bardzo, bardzo duży sukces, który na pewno przekłada się również chociażby w pracy jako graficzka, prawda, komputerowa, gdzie gdzieś tam no, siedzisz przy komputerze, prawda, i tego ruchu jest mniej.
Mhm.
Czy też zauważyłaś różnicę, jeżeli chodzi o takie kwestie dolegliwości bólowych, tego typu rzeczy?
Zgadza się. Mnie zawsze bolał odcinek lędźwiowy. I ostatnio sobie uświadomiłam, że ojej, ja wstaję z krzesełka i mnie kręgosłup nie boli. I to tak nagle jakoś, nie wiem, to w przeciągu dosłownie miesiąca czasu tak jakoś zaskoczyło mnie to. Bo nawet jak wcześniej ćwiczyłam, no to zawsze było tam, jak wstawałam, no to czuć było jednak ten odcinek lędźwiowy, a właśnie ostatnio, przez ostatni miesiąc czasu ja wstaję z krzesełka, mnie kręgosłup nie boli w ogóle, więc to jest rewelacyjne. A poza tym jeszcze powiem odnośnie postawy. Ja zawsze byłam wąska w ramionach i w te wakacje szłam z moją mamą, ja tam właśnie byłam tak bardziej obcisło ubrana i moja mama mówi, ale postawa ci się zmieniła, jakaś taka szersza w barkach się zrobiłaś. Zawsze właśnie mam tu wąskie ramiona, a szeroki tyłek, nie? A teraz mówi, no ładnie cię proporcje. Więc nawet inni drudzy ludzie zauważają właśnie i postawę, i figurę, więc to jest fajne, że te efekty naprawdę są.
Mhm, mhm. I to z pewnością będzie miało bardzo duży wpływ na takie ogólne zdrowie za 5, 10, 15 lat, bo to jednak, wiesz, jeżeli z biegiem lat niestety, ale naturalny proces jest taki, że mięśnie nam się rozpadają i ta sylwetka zaczyna nam się iść do przodu. Jeżeli my nic z tym nie robimy, jeżeli nie budujemy mięśni, jeżeli nie wzmacniamy ich wszystkich, no to niestety właśnie gdzieś tam ta sylwetka idzie do przodu, ale to, co jest fajne, to to, że właśnie w każdym momencie życia na dobrą sprawę można ten proces zacząć odwracać, tylko właśnie trzeba to wszystko wprowadzić. Takie dodatkowe pytanie, powiedz mi proszę, Ewelino, bo tak, pracujesz, gdzieś tam właśnie pracujesz zdalnie. Jak wygląda twój dzień, jeżeli chodzi o to, jak się różnił może przed dołączeniem do programu Hollywood, a jak wygląda teraz?
No, przed dołączeniem do programu, znaczy w sumie tryb mam taki sam, bo wstaję 5:30, szykuję się, o 7:00 najpóźniej muszę wyjść z domu, na 8:00 jestem w pracy. 8 godzin siedzenia, później wracam, no i teraz zazwyczaj jak wracam, robię sobie trening po pracy, no bo rano niestety nie jestem w stanie wstać wcześniej.
Od razu. Mhm.
Tak, wracam po pracy, robię trening, no i później właśnie jem kolację po treningu, no i przygotowuję sobie posiłki na następny dzień, czyli śniadanie i obiad.
Mhm. Mhm.
Całe szczęście właśnie te posiłki są bardzo proste, bo ja nie lubię gotować. A tu szybciutko, raz, dwa i jest ugotowane.
Mhm.
A wcześniej było tak, że ja na przykład w niedzielę gotowałam na cały tydzień. Na przykład jedliśmy przez tydzień czasu bigos albo fasolkę po bretońsku. <laughs> Mój mąż mówi, nie, już nie znoszę tego.
Mhm.
A teraz właśnie dzięki temu, że te posiłki są naprawdę proste, no to nie ma problemu, żeby je robić codziennie.
Mhm. Super, rzeczywiście. <laughs> Jedzenie bigosu przez tydzień, prawda, albo powtarzanie, to nawet jeżeli będziemy jeść spaghetti przez tydzień, to niestety, ale gdzieś tam to się nam znudzi. Nawet czekolada pewnie by się znudziła, więc fajnie, cieszę się, że tutaj Ci się to spodobało, cieszę się, że przede wszystkim to wprowadziłaś do swojego życia, bo 11 miesięcy to ktoś by powiedział, o to jest rok czasu, to jest bardzo dużo, ale na dobrą sprawę mniej więcej właśnie po 9 miesiącach nasz organizm wyrabia sobie na stałe takie nowe nawyki, więc skoro przeszłaś przez ten okres, to możesz być spokojna, naprawdę bardzo, bardzo spokojna, że gdzieś tam te właśnie zakorzenione nawyki będą z tobą zostawały, no chyba że gdzieś tam będzie jakiś taki zwrot sytuacji, ale jeżeli widzisz poprawę w sylwetce, a tego nie da się nie zobaczyć, a jeżeli widzisz poprawę właśnie w swojej postawie, w samopoczuciu, no to to są takie argumenty, które przemawiają za tym, żeby no, kontynuować po prostu to dalej. Więc Ewelino, na koniec ostatnie pytanie, jakbyś mogła powiedzieć, swoje zdanie osobie, która zastanawia się, czy warto dołączyć do programu Hollywood, czy lepiej się wstrzymać. Co byś powiedziała tej osobie, jeżeli chodzi o to?
No, nie ma się co zastanawiać, nie ma co odwlekać, bo to jest zdrowie, bo to jest lepsza kondycja, lepszy sen. Więc jeżeli ktoś naprawdę komuś zależy na tym, żeby lepiej wyglądać, lepiej się czuć, no to trzeba się zapisać. Nawet spróbować te 4 miesiące i zobaczyć, czy będą efekty, czy nie. Ja tak właśnie koleżanka, co chodziłam z pracy, zapisała się na pół roku, już jest chyba drugi miesiąc, jest zadowolona tak samo, więc rewelacyjnie mówi, że rewelacyjna dieta.
Dokładnie tak. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Przede wszystkim jest prosta, prawda? I jeżeli coś jest proste, no to nam to łatwo jest to trzymać, a jeżeli to ma benefity dla zdrowia, no to mamy dwie pieczenie na jednym ogniu. Więc Ewelino, bardzo Ci dziękuję. Ja tutaj dla osób, które są zainteresowane dowiedzeniem się więcej, czym jest program budowy sylwetki Hollywood, bo być może oczywiście nie wiedzą, ja zachęcam do wejścia pod link www.programhollywood.pl. Tam jest sekcja właśnie z takim wideo, w którym dokładnie opisuję metodykę, czym jest odwrócone ładowanie węglowodanami, prawda, o co chodzi z rotacją węglowodanami, czym są hybrydowe treningi, czyli to wszystko to, co my wykorzystujemy w programie Hollywood i jakie to efekty właśnie docelowo może przynieść. I jest również opcja umówienia się na konsultację, podczas której rzeczywiście podejmujemy decyzję, czy jesteśmy w stanie pomóc i czy rzeczywiście ma to właśnie, jesteśmy w stanie no przede wszystkim pomóc, jeżeli tak, to wprowadzamy do programu. Więc Ewelino, raz jeszcze bardzo Ci dziękuję, bardzo się cieszę, że pojawisz się na naszym evencie, który już niedługo się odbędzie. Na pewno mam nadzieję, że zdobędziesz dużo, dużo fajnych, ciekawych wskazówek, jeżeli chodzi czy to o trening, czy to właśnie chodzi o dietę. No i niedługo pochwalimy się na pewno też Twoją sesją zdjęciową, która również będzie w czwartek. Więc dziękuję serdecznie za Twój czas, dziękuję za podzielenie się swoją historią i życzę dalszych sukcesów w drodze do kolejnych, kolejnych celów.